Level wyżej, koniec zimy. Level wyżej, koniec zimy. Nowy level, koniec zimy. Level wyżej, koniec zimy. Koniec zimy, level wyżej. E. Level wyżej, koniec zimy. Tak myśleli i się nie pomylili. Level wyżej, koniec zimy. Potem wiosna, chcę już lato. Mówiłem, że śnieg już chyba nie spadnie, a i tak spadł. Level wyżej, koniec zimy. Jak będzie lato, no to wpadnę. Zaraz, zaraz czekaj, bo wydaję traczek. Jestem gotowy na śnieg, już zaparzam herbatę. A czekaj, śnieg już nie spadnie. Koniec zimy. A tak, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem. Lecę dalej, lecę dalej. Level wyżej, koniec zimy. Tak mówili, wbijam nowy level. Tak codziennie. Ja nie lecę na kłamstwie. W mojej głowie za dużo się dzieje. Gdzieś tam widzę typa tańczy breakdance. Trochę dziwna akcja. Nie wiem, co się dzieje. Level wyżej, koniec zimy. Tak myśleli i się nie pomylili. Level wyżej, koniec zimy. Potem wiosna, chcę już lato. Mówiłem, że śnieg już chyba nie spadnie, a i tak spadł. Level wyżej, koniec zimy. Kilka dni nic nie wstawiałem, bo nagrywałem mocny banger. Niby koniec zimy, a zdążyłem nagrać zimowego hita. Kiedy oni kłamali, to w tym czasie obmyślałem plan zemsty. Szczurek to niby nie jest lepszy, no a jednak się do tego bujasz. Nuta buja. Level wyżej, koniec zimy. Tak myśleli i się nie pomylili. Level wyżej, koniec zimy. Potem wiosna, chcę już lato. Mówiłem, że śnieg już chyba nie spadnie, a i tak spadł. Level wyżej, koniec zimy.
Yo, yo.